Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym ostatnim vlogmasku. Na wstępie zaznaczę, że życzę Wam zdrowych i wesołych świąt. Myślę, że jeszcze później wrócę do życzeń. W tle mamy wszystkie ozdoby, które służyły mi podczas vlogmasów. Takie wszystkie po prostu dzisiaj ustawiłam. Oczywiście jestem ubrana na czerwono, bo dzisiaj święta. Dzisiaj nie ma zmartwień, dzisiaj sama radość. No to zaczynamy od ostatniego tutaj okienka kalendarza. I zamalujemy sobie dwadzieścia cztery. Wow. <laughs> dwadzieścia cztery. I już tu nawet bez obliczeń wiemy, że tu powinno być trzysta złotych, więc nawet jak obliczenia się nie zgadzają, to tyle powinno wyjść. <laughs> dwudziesty czwarty dwunasty. I wkładamy tutaj dwadzieścia cztery złote. Wszystkie te pieniądze idą do mojej koperty z oszczędnościami. Także wszystko sobie to później pozamieniam. A nam udało się to skończyć. Dotrwaliśmy do końca vlogmasów. Ja dotrwałam ze swoją systematycznością, <laughs> z publikowaniem filmików. <laughs> To co? Ostatni raz rzucamy w tym pięknym kalendarzu. Szósteczka. Co nas dzisiaj czeka? Uwaga, jakaś, um, jakaś laska. No nie, rózga. Dostanę rózgę pod choinkę. <laughs> Przepraszam za mój humor. <laughs> E, dziś nie musisz nic robić. Jeśli masz ochotę, zagraj w ulubioną grę budżetową. No super, nie trzeba nic robić, więc kolejne pieniądze odchodzą nam na budżet właśnie oszczędnościowy. Także no chyba po prostu los przewidział, że dzisiaj są święta i że dzisiaj nic nie muszę robić. Kończymy tylko wyzwania, żeby nie tracić waszego cennego czasu. Co my tu mamy? Tak jak mówiłam, już nie będę grała w nie, po prostu odkładam tyle, ile trzeba. Więc tutaj do odłożenia zostało nam siedemnaście złotych. Więc zamalujemy sobie. Hop, hop, hop. I odkładamy siedemnaście złotych. I wszystko idzie do mojej pięknej koperty. Mogę Wam nawet pokazać ją w tajemnicy, bo dzisiaj święta, to mogę. A tak tylko na szybko. Hop. <laughs> E, dobra, odkładam już na tą kubkę z moimi właśnie oszczędnościami. Tutaj dwie dyszki trzeba będzie dołożyć w pierniczkach. Ja dzisiaj na pewno zjem dużo pierniczków, nie wiem jak wy. <laughs> Ja dzisiaj sobie nie żałuję. Dzisiaj nic nie ma znaczenia. Odkładam dwie dyszki i daję na kopertę do moich oszczędności. No i tutaj niestety trzeba będzie już porzucać kostką troszkę. Trzy razy tylko, więc uwaga. Pięć. Jednak dwa razy. <laughs> Pięć i pięć i trzy, czyli osiem złotych tu ląduje.
I wszystko mamy. Mam nadzieję, że najmniej będzie drobnych, a jak nie, to wszystkie powędrują do naszej pięknej złotej świnki. O, nawet kotek Wam się pojawił w tle, żeby życzyć Wam życzenia. Także już mamy ukończone wyzwanka. Super, no to tak na szybko, tak jak obiecałam, życzę Wam zdrowych, wesołych świąt, żeby dzisiaj każdy był uśmiechnięty, żeby miał zero zmartwień i żeby dużo się najadł. Na zapas. Na zapas pyszności, <laughs> bo święta są tylko raz w roku. Także co? Ja zostaję z tymi paznokciami, a czemu nie? <laughs> Nie widać jeszcze tak odrostów. No to co? Nie wiem, kiedy się widzimy. Na razie idę świętować i Wy też świętujcie. Pa!